Witajcie w Batmanie 101 z jedynym i niepowtarzalnym prowadzącym Jetem z DC Kids. W tym odcinku pokażemy wam ciekawostki o najbliższym sojuszniku i jednym z najlepszych przyjaciół Batmana. Tak się składa, że ta lubiana przez wszystkich postać jest w zasadzie rodziną Bruce'a Wayne'a i pomaga Batmanowi bardziej, niż mogłoby się wydawać. Mowa o Alfredzie.
Good heavens.
Sorry about the mess, Alfred.
The front door too conventional for you, sir.
Najlepszy kamerdyner w historii komiksów jest z nami od lat 40. i nie tylko dba o czystość Bat-jaskini,
If only we could build a cleaning robot to assist the Batman's butler.
ale jest też ważnym członkiem rodziny Batmana. Obejrzyjcie ten klip z Beware the Batman, w którym Alfred dba o formę Batmana w chwilach, gdy ten nie walczy ze złem.
Are we through? I didn't hurt you, did I? Alfred.
I'm quite fine. Thank you for asking, Bruce.
Tell me that was not the real Van Gogh.
A copy. The real painting is safely locked away. I'll have your room and the hallway cleaned by this afternoon.
Good. What's wrong?
It took you 5 moves to subdue me. It should have taken you 3. Your reaction to me at the foot of your bed was sloppy at best. If I hadn't purposely...
Do we need to do this now?
Ugh. My job is to protect you. I can't do that if you won't let me. You're not alone in this.
We've had this conversation. Your job is to protect Bruce Wayne, not Batman.
Are they not the same?
Jak widzicie, Alfred to nie jest zwykły kamerdyner. Jest oczywiście jednym z najbliższych przyjaciół Batmana.
If you or Batman need me, I will be there. This I promise you.
Ale być może nie wiecie o nim wszystkiego. Oto ciekawostki o Alfredzie Pennyworthie. Numer 1. Były tajny agent.
Hold on. Just who exactly are you?
Oh, didn't I tell you? I'm the butler.
Alfred jest świetnym kamerdynerem, ale to nie jest jego pierwsza praca. Zanim objął posadę w rezydencji Wayne'ów, Alfred Pennyworth służył w brytyjskich siłach specjalnych i był agentem w MI5. Dlatego tak świetnie sobie radzi w walce.
Sir, Jolly good reflexes.
Jest też przeszkolonym medykiem, więc kiedy Batman dostaje w skórę, Alfred pomaga mu odzyskać zdrowie.
A stranger in the Batcave?
Tonight we'll make an exception.
Oh my. Chap could use a dentist.
Or a medic.
Right then.
Numer 2. Ojciec zastępczy. Alfred jako jeden z nielicznych zna tożsamość Batmana. Dla Bruce'a jest niczym ojciec. Po śmierci rodziców Bruce'a Alfred wychował go jak własnego syna i pomógł mu stworzyć postać Batmana.
Oh, Master Bruce, I am so very sorry. I can never replace them. But I promise you, I will never, ever leave your side.
Trudno sobie wyobrazić, kim byłby Batman bez pomocy Alfreda. Czy w ogóle byłby Batmanem?
Ow!
Will you be requiring the Batbot, sir?
I just need to watch those sudden moves.
Jolly good then, sir.
Ale Alfred nie wspiera wyłącznie Bruce'a. Pomaga całej rodzinie Batmana, na przykład Robinowi. I kiedy Bruce decyduje się na przygarnięcie młodego Dicka Graysona, Alfred zostaje opiekunem obu superbohaterów.
His parents were all the family that boy had.
That's why I've decided to take him in, as a foster son, if he'll have me. I was lucky enough to have you to guide me through those dark days, Alfred. Dick deserves the same. Welcome home, Dick.
Dinner is served.
I think this table might be bigger than my family's entire trailer.
Indeed. It can seat 22 and sleep half that number. Now be sure you finish everything on your plate.
So where's Bruce? He's never around, is he?
Unfortunately, his work demands much of his time. Master Dick has been asking for you.
I can't sit back and wait for the police to link the Zuckos to the crime.
Now that the boy is part of this family, I suspect he may need a father figure more than he needs a crime fighter.
The criminal responsible for my parents' death was never brought to justice, Alfred. That's a burden I won't let Dick carry. Boss Zucco and his brothers have been harassing Gotham business owners for years. So far, my only lead is a toothpick I found at the circus carrying traces of Zucco's DNA.
That would seem to only confirm what you already know, his involvement.
This specific brand of toothpick is carried in only two places in Gotham, Alfred. Garrett's Family Restaurant and the Ice Pick Club.
Master Dick, could I see you? Chop, chop.
Huh?
I thought you might want to see this.
O rany, warto słuchać Alfreda. Posiada on też inne ciekawe umiejętności, na przykład numer 3 jest doświadczonym aktorem. Wiedzieliście, że Alfred potrafi grać? Bo potrafi. Być aktorem szekspirowskim to unikalna zdolność jak na kamerdynera. Aktorskie popisy Alfreda bywały pomocne przy współpracy z Batmanem. Alfred nie tylko pomógł w stworzeniu alter ego Bruce'a, ale też zawsze udaje, że nie wie, że Bruce Wayne jest Batmanem.
No, I'm sorry, sir. Mr. Wayne was called out of town. If you call back on Friday.
Numer 4. Ma smykałkę do technologii. Alfred to technologiczny czarodziej. Kiedy nie zajmuje się Batjaskinią, podczas gdy Batman ratuje miasto, zwykle naprawia gadżety Batmana oraz testuje jego kostiumy.
Let's get to work, shall we?
Alfred nieraz prowadził specjalne pojazdy Batmana. Na przykład w tym klipie z serialu Batman, w którym zasiada za sterem prawdziwego Batwinga, żeby ocalić porwanego Bruce'a.
To musi być tutaj. Sprowadź nas na dół.
Odmowa.
Ale na dole jest panicz Bruce, musimy lądować.
Niemożliwe. Za mało miejsca.
Ląduj, ty kupo śrub!
Na twoją zgubę.
O Boże! O! Posadź nas!
Uwaga, skały.
A to historia.
Patrz pod nogi.
W imieniu królowej przejmuję tę ziemię dla Hiszpanii.
Panicz Bruce.
Okej, może powinien poćwiczyć pilotaż, ale zrobiłby wszystko, żeby uratować Bruce'a. Lojalność Alfreda to zdecydowanie największa z jego supermocy. Nigdy nie zdradziłby swoich przyjaciół ani rodziny i zawsze próbuje pomagać innym, żeby stawali się lepsi.
Perhaps it is time to regain your courage.
Jest dla mnie wzorem do naśladowania.
Well done, sir.
Dziękuję za uwagę. Oglądajcie Zamaskowanego Mściciela co tydzień na kanale DC Kids. Odcinki, których fragmenty oglądaliśmy, dostępne są na stronie Warner Home Entertainment. Trzymajcie się!